Był moim marzeniem, odkąd jakby zdecydowałam, że zostaję w szermierce na wózkach. No i za pierwszym razem mi się nie udało. Pojechałam do Tokio i wróciłam z pustymi rękoma. Więc to był taki bardzo bolesny moment dla mnie i no też nie wiedziałam po Tokio w sumie, co, co, co chcę dalej robić.
Mm.
To też było dla mnie trochę takie... Mm, no, to był bardzo smutny czas dla mnie. No ale jakby właśnie po rozmowie z moim trenerem wiedziałam, że, że chcę powalczyć o Paryż.
Mm.
No i zrobiliśmy wszystko, żeby do tego Paryża przede wszystkim pojechać, no ale też pojechać w super dyspozycji. No i przyznam szczerze, że jak wygrałam swoją walkę półfinałową, która dawała mi gwarancję finału i już wiedziałam, że no, nikt mi nie zabierze tego medalu, bo, bo już go mam i nie muszę już walczyć o brąz, ani po prostu jeszcze jedna walka mi została, ale ten medal już jest u mnie.
Mhm. Już jest.
No to yy, no i nie pamiętam, żebym była kiedykolwiek tak szczęśliwa z jakiejkolwiek walki, czy po prostu na jakimkolwiek etapie mojego życia, jak wtedy po tej walce. No to były niesamowite emocje, jeszcze cała moja rodzina była na trybunach, więc już w ogóle yy, no coś wspaniałego.